Cześć, witam w kolejnym odcinku Boso przez Minecrafta. Jest to odcinek trzynasty, trochę pechowa liczba. Ja zbudowałem sobie ognisko. Mam tu dwie ławeczki, stolik, ognisko, czyli netherrack okrążony kamieniami. Teraz sobie ładnie zapalimy, mamy ognisko, tak. I tak, najpierw wam pokażę, jak mamy tu też latarnię, która, która oświetla nam tutaj y, y, nasze ognisko. Zobaczymy to dopiero w nocy, ale najpierw pokażę wam, jak się taką latarnię buduje. Może nie wiedzą tego wszyscy, dlatego wam pokażę teraz. Drugą sobie zbudujemy tutaj. Będziemy potrzebować płotka, glowstone'a, tam dwa mogą być, nawet można z czterech zrobić. To zależy od was już. No i tak, najpierw zbierzemy sobie trochę yy, tego, yy, trochę derta, żebyśmy mieli... Do budowy jest potrzebny po prostu i tak, zrobimy sobie taki słupek, na którym to się będzie wszystko opierało. To tutaj, no i zaczynamy. Wysokość y, naszej latarni zależy w sumie od nas. Moja będzie miała cztery plus pięć na, na samej górze, czyli tak, y, żeby zbudować taką, potrzebujemy tyle, o. Robimy takie dwa słupki i na górze stawiamy płotek. Tak. Stawiamy płotek i, a przepraszam, źle, cztery wysokości, czyli jeszcze jedną do góry i na niej stawiamy płotek. O. No, super. I teraz i teraz lecimy do dołu. Po prostu stawiamy do dołu, usuwając jedną kratkę piachu i stawiamy po prostu słupek. I wychodzi nam taki duży słupek. Przepraszam za to, że co chwilę przerywam, ale co chwilę mi tu ktoś wchodzi i przeszkadza. Zamknąłem właśnie pokój. No i dobra, i mamy coś takiego. Chodzi nam taki prosty słupek. Żeby teraz umieścić na górze nasze glowstone'y, my będziemy mieć podwójną latarnię. Potrzebujemy tak Umieszczamy glowstone. Glowstone umieszczamy jedną kratkę niżej, czyli tu, po bokach. O właśnie. Wchodzi nam coś takiego i stawiamy tu płotek. I to tyle. Tak wychodzi nam nasza latarnia. Można... Ojej, wpadłem do ogniska. Można sobie dobudować również cztery po tej, po tej stronie. I tak, zobaczymy, jak to będzie nam oświetlało w nocy, przy ognisku. Poczekamy do nocy, bo potem wam pokażę coś. No to widzimy się za chwilę. No i dobra, jesteśmy, zaraz zapadnie noc i zaraz wam coś pokażę. Pokażę wam dokończone moje dzieło, to, które zaczęliśmy budować yy, w poprzednim odcinku. Tą odwróconą piramidę zdecydowałem, że będzie to taka kostka, taka, takie dwie piramidy połączone ze sobą. I tak, poczekamy, aż noc zrobi się całkowicie. Widzimy, że nasza latarnia spełnia swoje zadanie. Oświetla nam tutaj, chociaż bardziej oświetla to nam ognisko, okolice, ale i lepsze to niż nic. Chociaż jeśli zapadnie noc, to widzimy, że nawet dobrze oświetla nam tu nasze obejście. No i tak, pokażę wam teraz, o właśnie. To jest ukończona moja budowla. Wygląda ona tak, może zaraz wejdziemy sobie wyżej i zobaczycie ją w pełnej krasie. O, stąd dobrze widać. No i przejdziemy się teraz do niej i pokażę wam z bliska. Schody wbudowałem podczas naszej przerwy. O, postawiłem barierkę, ale my zrobimy sobie wyjątek i wejdziemy do naszej, do naszej kostki. Wygląda tak. Ma ona tutaj taki glowstone'owy rdzeń idący przez środek. Wszystko wisi w powietrzu, żadna kostka nie jest bokiem ze sobą połączona. Na mnie zrobiło to wrażenie. Wygląda bardzo fajnie.
No więc to tak. Będzie to nam uprzyjemniało grę. Poczekamy. Mamy łóżko, zaraz zmienimy dzień. O kurczę. I przejdziemy do naszej... O, krowa się pali. Nagrałem jej śmierć. Nie pomogę jej. Już, padła. No dobra, stawiam łóżko i zobaczycie naszą pułapkę. No i dobra. Zgasimy ognisko, nie jest już potrzebne. No i tak. Pułapkę zrobimy w ten sposób. Potrzebne są cztery, cztery stalowe drzwi, płytka naciskowa, wiadro wody i trochę jakiś, jakieś klocki, na przykład może to być cobblestone. No i robimy tak, na początku kładziemy płytkę. O właśnie. Potem musimy... Potem stawiamy drzwi. Drzwi stawiamy w ten sposób. Myślę, że będzie to chyba działać. O właśnie. Tak działa nasza pułapka. My możemy z niej wyjść, ale kiedy? Właśnie po to jest nam te kilka klocków, żebyśmy postawili jeden na górze, żeby nie można było podskoczyć po prostu. O, w ten sposób. I zobaczycie teraz, już nie ma z niej wyjścia. Nie wyjdziemy. Wystar- Jedynym naszym sposobem, aby teraz stąd wyjść, to jest albo rozwalenie drzwi, albo płytki naciskowej, która zwalnia wszystkie drzwi. A dodatkowo my sobie yy, nad płytką zalejemy wodą. Wchodzi nam coś takiego i kiedy teraz wejdziemy, topimy się po prostu. Widzimy, że brakuje nam powietrza coraz bardziej. I tak samo. O. Po prostu potem uzupełniamy o płytkę i mamy taką pułapkę sobie.
No i teraz tak. Jeśli chcemy, możemy tutaj wepchnąć jakieś zwierzę, żeby się zamknęło. Lub jakiś, jakiegoś potwora. Ja chyba sobie przygotuję tu miejsce na nasze laboratorium. Będę za pomocą pułapek łapał potwory. Potem zamykał je w szklanych takich, w takich pomieszczeniach szklanych. Usuwał pułapki, one będą sobie tam biegały. I nic one nie będą robić, a my je z bliska będziemy mogli oglądać. No ale dobra, mamy naszą pułapkę, a teraz jedziemy na, na nasz plac budowy, gdzie zbudujemy połamany domek. Mamy dziesięć minut, więc mamy pięć minut na zbudowanie domku. Oczywiście ja przyspieszę film do takiego czasu, żebyśmy mogli obejrzeć cały, całą budowę. Postanowiłem, że nasz, że nasz domek będzie miał wymiary osiem na osiem. Będzie miał kilka poziomów, a w środku zobaczymy, co tam będzie. Może jakieś obrazy, też jakaś galeria, coś takiego. No to dobra, oglądajcie, jak to będzie wyglądało. Pokażę wam efekt końcowy. No to do dzieła. No i dobra. Nasza budowla będzie w ten sposób budowana, że będą dwa poziomy drewna i na nim dwa poziomy y, szkła. I tak zobaczymy dokąd. Myślę, że ze dwa piętra. Jedno piętro będzie miało wysokość cztery kratki, potem dorobimy schody. Yy, załamanie będzie takie prostokątne, a dach będzie jakby pionowo tak. Zobaczycie zresztą za chwilę na filmiku. Wewnątrz yy, zbudujemy, nie wiem, może przez środek będzie leciało jakieś źródło wody, coś takiego. I w dachu będzie dziura jako nasze załamanie takie. Wszystko zobaczycie na filmiku. Tutaj zrobimy jakiś ogródek, obłożymy ładnie kostką, żeby to jakoś wyglądało. Zrobimy podłogę. W następnym filmiku postaram się już zrobić budynek na to nasze laboratorium. I zaczniemy łapać do niego potwory. Jeszcze nie wiem jak, ale może jakoś się uda. I umieścimy tam creepera, szkielet z łukiem, ten taki, nie wiem jak to się nazywa, i zombiaka. Może wilka też zamkniemy. I do tego jakieś zwierzęta, krowę, świnie, jak się uda.
I poustawiamy tabliczki. Tylko wtedy już będziemy musieli grać na, yy, na potworach, bo nam się, nam to chyba zniknie wszystko. Nie jestem pewien. Sorry, że nagrywam w nocy. No jakoś tak mnie noc zastała i taki byłem już zaoferowany tym budowaniem, że, że zapomniałem o tym. Ale zaraz spadnę i dzień się zmieni chyba. Zmieni dzień. Nie wiem, kiedy to będzie. Dokładniej. No właśnie, spadłem, zmieniłem dzień. I tutaj już zacząłem nagrywać, jak budowałem, jak budowałem mm, dach. Musiałem lecieć dużo razy po surowce. Wiecie, tam nie myślałem, że aż tyle tego będzie potrzebne. Latałem za tymi drzewami i w ogóle ten piasek zbierałem, przesiewałem w naszej komorze. Znaczy, o Boże, stapiałem. Topiłem w naszej komorze. Widzimy, że mapa się rozrasta ładnie, jakoś nabiera kształtu, tak. No dobra, jesteśmy z powrotem. Wygląda to tak. Wielokrotnie musiałem lecieć po y, surowce, więc zajęło mi, zajęło mi to dużo czasu. Filmik będzie trwał piętnaście minut, a ja to budowałem naprawdę półtorej godziny. Plus jeszcze zebranie wszystkich y, surowców. Może nie wygląda to jakoś bardzo fajnie, ale mi się podoba. Jestem zadowolony. Wygląda to tak. To będą piętra, będzie można wejść sobie tam, tam będą jakieś ławki, będzie, moż-, mo-, będzie można podziwiać sobie jakieś widoki przez te szyby tam. No i nie wiem, ja to rozbuduję jakoś, upiększę coś takiego, buduję tu ładnie ogródek jakiś, żeby to wyglądało jakoś. No i to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. To na razie.